In our previous video, we encountered Saul trying to root out the Galilean heresy.
W poprzednim odcinku towarzyszyliśmy Saulowi, gdy starał się wyplenić galilejską herezję. Po ukamienowaniu Szczepana opuścił Jerozolimę wyposażony w listy polecające do synagog w Damaszku, gdzie miał aresztować wyznawców Chrystusa i w łańcuchach zawlec ich do Jerozolimy.
After the stoning of Stephen, he left the city of Jerusalem with letters bound for Damascus to arrest the believers here in this city and drag them in chains back to Jerusalem. We traced his footsteps from Jerusalem down to Jericho, then up the Jordan Valley to the Sea of Galilee.
Podążaliśmy za nim z Jerozolimy do Jerycha na północ wzdłuż Doliny Jordanu, aż do Morza Galilejskiego, które obszedł po zachodnim brzegu, aby wejść na odnogę jedwabnego szlaku, międzynarodowej arterii tamtych czasów.
He would have went on the western edge of the Sea of Galilee where it met the great Trunk Road, the international highway of the day. That road would pass through Capernaum, where Saul would have probably stopped and celebrated the Sabbath.
Droga ta wiodła przez Kafarnaum, gdzie Saul zapewne zatrzymał się, aby świętować szabat.
From there he made the journey on up into the foothills of the Golan Heights.
Stąd kontynuował podróż, aby dotrzeć do wzgórz Golan.
Finally, he would come to the crest of the ridge overlooking the city of Damascus.
W końcu dotarł do grzbietu wzgórza wznoszącego się nad Damaszkiem, skąd roztaczał się przepiękny, niezwykły widok na to szmaragdowo-zielone miasto, będące oazą pośród piasków pustyni syryjskiej.
It would be a beautiful sight, a spectacular sight. The emerald green city, an oasis floating in the midst of the Syrian desert. When he reached this site, he was thrilled.
Gdy dotarł do tego miejsca, był bardzo podekscytowany, bo miał wykonać misję dla Boga.
He was here. He was on a mission for God. He paused on the ridge overlooking the city, contemplating the work that was before him.
Zatrzymał się na tym wzgórzu, rozmyślając o czekającym go zadaniu.
And while he was there, all of a sudden a light brighter than the noonday sun began to shine upon him in all of its brilliance.
I właśnie wtedy oślepiła go w swojej pełni światłość, mocniejsza niż słońce w południe. Był oszołomiony, upadł na ziemię jak martwy.
It stunned him.
Moc tego zjawiska przytłoczyła go zupełnie.
He fell down to the ground as though he were a dead man. He was overwhelmed.
Nasz wędrowiec, leżąc na ziemi, usłyszał głos mówiący: Saulu, Saulu, dlaczego mnie prześladujesz?
Saul, laying on the ground, heard a voice saying, Saul, Saul, why do you persecute me? It's hard for you to kick against the goads.
Trudno ci przeciw ościeniowi wierzgać.
Saul was totally overwhelmed by this theophany.
Saul był do głębi poruszony tym objawieniem.
He didn't understand what it meant.
Nie wiedział, co się dzieje.
He heard a voice but didn't see anyone.
Słyszał głos, ale nikogo nie widział.
And then he asked the voice to identify itself.
Poprosił więc mówiącego o przedstawienie się.
Lord, who are you?
Kto jesteś, Panie?
I am Jesus, whom you are persecuting.
Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz.
Jesus?
Jezus? To niemożliwe.
Impossible. Jesus?
Jezus?
Could it be that he had been wrong all along?
Czy to możliwe, aby mylił się od początku do końca?
Saul had been completely overwhelmed by this vision that took place and the voice that he heard.
Saul był zupełnie obezwładniony ową wizją i wypowiedzianymi do niego słowami. Upadł na ziemię jak martwy.
He fell on the ground as though he were a dead man.
Podróżujący z nim strażnicy także słyszeli głos, ale niczego nie widzieli.
The men traveling with him also heard the voice, but they didn't see anything. Saul was overwhelmed, but he must have been relieved from the tremendous spiritual struggle he had been going through.
Choć wstrząśnięty, zapewne odczuwał także pewną ulgę po niezwykle dotkliwej wewnętrznej walce duchowej, którą toczył po drodze.
He had been fighting and resisting the Holy Spirit each step of the way.
Walczył przeciwko Duchowi Świętemu i opierał mu się na każdym kroku swej wędrówki.
And now he surrendered to the lordship of Jesus.
Teraz poddał się panowaniu Jezusa.
But when Saul opened his eyes, he could see nothing.
Gdy otworzył oczy swoje, nic nie widział.
So they led him by the hand into Damascus.
Wiodąc go tedy za rękę, zaprowadzili go do Damaszku i przez trzy dni nie widział i nie jadł i nie pił.
For three days he was blind and could not eat or drink anything. Isn't it amazing that the man who left Jerusalem, filled with anger and venom and authority to destroy the Church of Jesus Christ in Damascus, enters the city groping in the dark?
Czyż to nie zdumiewające, że człowiek, który opuścił Jerozolimę pełen gniewu i jadu, otrzymawszy pełnomocnictwo, aby zniszczyć Kościół Jezusa Chrystusa w Damaszku, wchodzi do tego miasta po omacku?
How different was his entry into the city than what he had anticipated?
Jakże różniło się jego wejście do miasta od jego wyobrażeń.
Blind and submissive, he's led by the hand to the inn of Judas on Straight Street.
Oślepionego i uległego prowadzą za rękę do domu Judy przy ulicy Prostej.
Today, this street, millenniums old, connects the eastern and the western gates of the old city of Damascus.
Dziś owa ulica, licząca kilka tysięcy lat, łączy wschodnią i zachodnią bramę Starego Miasta w Damaszku.
This is the oldest continually inhabited city in the world.
Jak wspomnieliśmy, jest to najstarsze nieprzerwanie zamieszkane miasto na świecie.
This is the city to which Abraham and Sarah stopped on their way to the promised land.
To właśnie tutaj zatrzymali się Abraham z Sarą na drodze do ziemi obiecanej.
Sarah shopped in the markets here in this city, and Abraham would have bought his servant Eliezer here in Damascus.
Sara zrobiła zakupy na mieszczących się tu targowiskach, a Abraham kupił tu swojego sługę Eliezera.
Many people wonder if this is the same Straight Street that was here in Saul's day.
Wielu ludzi zastanawia się, czy to ta sama ulica Prosta z czasów Saula. W rzeczy samej to ta sama ulica.
Indeed it is.
W każdym rzymskim mieście była ulica biegnąca ze wschodu na zachód, zamknięta z obu stron bramami.
Every Roman city had a street running from east to west with gates on each end. This street still has wonderful shops offering goods along the straight street running through the city.
Na tej samej ulicy biegnącej przez całe miasto wciąż widzimy wspaniałe sklepy oferujące różne produkty.
As a matter of fact, it is still called Straight Street even by its Arabic name.
I nawet wciąż nosi nazwę ulica Prosta, także w języku arabskim.
Saul was brought into the city to the house of Judas on Straight Street, and there he sat alone in the darkness, wondering what would happen next.
Saula przyprowadzono do domu Judy na ulicy Prostej. Siedział tam otoczony ciemnością, zastanawiając się, co się z nim stanie.
He was there praying, asking God's forgiveness for his hard-heartedness, seeking God in repentance and in faith.
Modlił się, prosząc Boga o przebaczenie swoich bezwzględnych zachowań. Wiarą szukał Boga, okazując skruchę.
Isn't it amazing that Saul lost his sight, and yet now for the very first time he could truly see?
Czyż to nie zdumiewające, że Saul stracił wzrok, ale dopiero teraz, po raz pierwszy, tak naprawdę widział?
He could see.
In the eye of his mind, Stephen, his face lit up like an angel.
Oczyma wyobraźni widział Szczepana o twarzy rozświetlonej jak twarz anioła.
He could hear Stephen saying, Father, forgive them for what they're doing.
Wspomniał również jego słowa: Panie, przebacz im to, co czynią. A także widzę Syna Człowieczego stojącego po prawicy Bożej.
He heard Stephen say, I see the Son of Man standing at the right hand of the Father's throne.
Siedząc samotnie, poszcząc i spędzając czas na modlitwie, Saul ujrzał Jezusa, doznał pociechy.
As Saul sat alone in the darkness, fasting and praying, he saw Jesus and was encouraged. But the darkness of his sins were constantly before him.
Mimo to wciąż towarzyszyła mu ciemna chmura jego grzechów. Będąc dobrym faryzeuszem, prawdopodobnie starał się w myślach znaleźć rozwiązanie swojego kłopotliwego położenia.
Being a good Pharisee, he probably sought an answer to his dilemma, but how could he make this right? How could he give life back to Stephen? How could he undo the damage he had done to countless believers in Jerusalem?
Jak mógł to wszystko naprawić? Czy mógł przywrócić życie Szczepanowi? Jak mógł naprawić zło, które wyrządził niezliczonym wyznawcom Chrystusa w Jerozolimie?
As he sat in the darkness, depression began to settle upon his mind.
Gdy tak siedział w ciemności, zaczęło go ogarniać przygnębienie.
But what could he do?
Co począć? Gdy wierzący w Damaszku usłyszeli o zbliżającym się prześladowcy, przygotowywali się na najgorsze.
The believers in Damascus heard that Saul was coming and braced for the storm. When whisperings of his mountaintop experience began to filter through the community, they didn't believe it.
Gdy do ich społeczności dotarły pogłoski o tym, co go spotkało w drodze, nie dali temu wiary.
They were afraid that it was a shrewd ploy to get them to identify themselves, and then he would take off his mask, arrest them, and haul them off to Jerusalem in chains.
Obawiali się, że to jedynie sprytny wybieg mający na celu odkrycie ich tożsamości. Potem zapewne zaaresztowałby ich i powiódł do Jerozolimy.
And so no one would go and talk with Saul, who was there in the inn on Straight Street.
Dlatego też nikt nie odważył się przyjść do Saula, aby z nim porozmawiać.
They were afraid that they would be arrested and hauled off to Jerusalem.
Obawiali się aresztowania i odprawy do Jerozolimy.
Everyone stayed back, including the leader of the Christian community here in Damascus.
Wszyscy trzymali się z dala od niego, włączając w to przywódcę społeczności chrześcijańskiej w Damaszku.
The Lord revealed to the man, Ananias, "This is my servant Saul.
Pan jednak objawił Ananiaszowi, że Saul jest jego sługą.
Go to him and pray for him that his eyes may be opened."
Polecił mu, aby poszedł do niego i modlił się o jego wzrok.
Then Ananias went to the house and entered it.
Poszedł Ananiasz i wszedł do domu, włożył na niego ręce i rzekł: Bracie Saulu, Pan Jezus, który ci się ukazał w drodze, jaką szedłeś, posłał mnie, abyś przejrzał i został napełniony Duchem Świętym.
Placing his hands on Saul, he said, "Brother Saul, the Lord Jesus, who appeared to you on the road as you were coming here, has sent me so that you may see again and be filled with the Holy Spirit."
I natychmiast opadły z oczu jego jakby łuski i przejrzał.
Immediately, something like scales fell from Saul's eyes, and he could see again. He got up and was baptized, and after taking some food, he regained his strength.
Wstał i został ochrzczony, a gdy przyjął pokarm, odzyskał siły.
In response to the vision, Ananias went to the inn on Straight Street, the inn of Judas, where he found Saul sitting alone in the darkness.
Spełniając prośbę skierowaną do niego w widzeniu, Ananiasz udał się do tego domu, do domu Judy przy ulicy Prostej, gdzie znalazł ociemniałego Saula siedzącego w samotności.
He went over and confirmed, "Yes, Saul, Jesus has called you, and he's now asked me to come and pray with you that your sins may be forgiven and you can be filled with the Holy Spirit."
Podszedł do niego i potwierdził, że Pan Jezus go powołuje, że Ananiasz został posłany, by modlić się z nim o przebaczenie jego grzechów i o napełnienie Duchem Świętym.
He prayed over Saul, and Scripture says immediately something like scales fell from Saul's eyes, and he could see.
Pismo Święte sprawozdaje, że gdy włożył ręce na Saula i modlił się, natychmiast opadły z oczu jego jakby łuski i przejrzał.
Saul had sight all of his life, but he had not been able to really see.
Saul cieszył się wzrokiem przez całe życie, ale tak naprawdę nie widział.
But now he had been touched spiritually by Jesus, and he had both physical as well as spiritual sight.
Teraz jednak został w duchowy sposób dotknięty przez Jezusa, aby postrzegać wzrokiem fizycznym i duchowym. Gdy odzyskał wzrok, przyjął pokarm, dzięki czemu odzyskał siły.
Now that he had received his sight, he could take physical nourishment. He ate some food and was strengthened by it.
W dwudziestym drugim rozdziale Dziejów Apostolskich apostoł Paweł odkrywa więcej szczegółów mowy Ananiasza.
Later, in Acts chapter twenty-two, Saul would recount additional details of what Ananias told him.
Bóg ojców naszych przeznaczył cię, abyś poznał wolę Jego oraz abyś oglądał sprawiedliwego i usłyszał głos z ust Jego.
The God of our fathers has chosen you to know his will and to see the righteous one, and to hear words from his mouth.
Ponieważ będziesz mu świadkiem tego, coś widział i słyszał wobec wszystkich ludzi.
You will be his witness to all men of what you have seen and heard.
A czemu teraz zwlekasz?
And now, what are you waiting for? Get up and be baptized and wash away your sins, calling on his name.
Wstań, daj się ochrzcić i obmyj grzechy swoje, wezwawszy imienia Jego.
What a relief these words were to Saul.
Jakimż uczuciem ulgi napełniły te słowa Saula.
Even though he had given witness to Stephen's martyrdom, Jesus was accepting him.
Choć przypatrywał się męczeństwu Szczepana, Jezus go przyjmuje.
He could be forgiven through the very name that he had come to Damascus to destroy.
Otrzymał przebaczenie w imieniu Jezusa, a przecież przybył tu, aby zniszczyć Jego wiernych.
Saul, arise and be baptized, washing away your sins, calling on the name of the Lord.
Saulu, wstań, daj się ochrzcić i obmyj grzechy swoje, wezwawszy imienia Jego.
Yes, he was a good Pharisee, and as a good Pharisee, he knew that Gentiles were to be baptized, to be immersed, to be born again.
Tak, Saul był dobrym faryzeuszem, który wiedział, że poganie muszą zostać ochrzczeni, zanurzeni na znak nowonarodzenia. Teraz jednak on sam musi przeżyć nowonarodzenie i zaświadczyć o tym przez chrzest.
But now he's to be born again and should testify of it by being baptized. Yes, Ananias took him just a few meters from here out to the Abana River that used to run in full stream past his house.
Ananiasz zabrał Saula kilka metrów stąd nad rzekę Abanę, która płynęła wtedy obok tego domu pełnym strumieniem. Ochrzcił go w mieniących się wodach rzeki Abany.
And he baptized him in the sparkling waters of the Abana River. Isn't it amazing that a Jewish rabbi leaves Jerusalem, crosses the Jordan River, and comes into Syria, where he is told to be baptized in the Abana River to wash away his sins?
Czyż to nie zdumiewające, że rabin żydowski opuszcza Jerozolimę, przeprawia się przez Jordan i dociera do Syrii, gdzie otrzymuje polecenie, by się ochrzcić w rzece Abanie, aby obmyć swoje grzechy?
I think of Captain Naaman, who lived in this city, the Syrian general who was impressed by the words of the little maid.
Przypomina mi się Naaman, który mieszkał w tym mieście, a był dowódcą wojsk króla Aramu. Tak wielkie wrażenie wywarły na nim słowa małej służącej, która zachęciła go, by udał się do izraelskiego proroka Elizeusza.
He had leprosy, and she encouraged him to go and see Prophet Elisha over in Israel.
Cierpiał bowiem na trąd.
And so he went. And there the prophet told him to go and wash in the Jordan River, and he would be healed, cleansed of his leprosy.
Dowódca udał się do proroka, który polecił mu, aby obmył się w Jordanie, a będzie uzdrowiony, oczyszczony z trądu.
Captain Naaman refused.
Naaman zdecydowanie odmówił, czuł się upokorzony, ponieważ w Damaszku mieli o wiele czystszą rzekę Abanę.
He was insulted. We have a much cleaner river in Damascus, the Abana River. But finally, his colleague said, if he told you to do something hard, to pay a lot of money, you would do it.
Jednak jego towarzysze zaczęli go przekonywać, że gdyby miał zrobić coś ciężkiego lub miał zapłacić dużo pieniędzy, to przecież by to zrobił.
And so Captain Naaman went and dipped into the dirty Jordan River, and the spots of his leprosy were washed away from his skin.
W końcu poszedł nad rzekę i zanurzył się w niej siedem razy. A wtedy plamy trądu zniknęły z jego skóry.
Saul, the Jewish rabbi, filled with hatred and venom toward the sect called the Way, left Jerusalem, crossed the Jordan, came here to Damascus, and washed in the Abana River, and the spots of his sins were washed away from his soul.
Teraz Saul, rabin żydowski, ziejący nienawiścią i jadem w stosunku do sekty zwanej Drogą Pańską, opuszcza Jerozolimę, przeprawia się przez Jordan, aby dotrzeć do Damaszku i obmyć się w rzece Abanie, gdzie plamy grzechu zostały zmyte z jego wnętrza.
He went to the synagogues and immediately began preaching about Jesus being the Christ, the Messiah.
W wyniku tego od razu udał się do synagog, gdzie nauczał, że Jezus jest Chrystusem, Mesjaszem.
At once he began to preach in the synagogues that Jesus is the Son of God.
A już zaczął zwiastować w synagogach Jezusa, że On jest Synem Bożym. Wszyscy zaś, którzy Go słuchali, zdumiewali się i mówili, czy to nie ten, co prześladował w Jerozolimie tych, którzy wzywają imienia tego i po to tu przyszedł, aby ich w więzach odprowadzić do arcykapłanów?
All those who heard him were astonished and asked, "Isn't he the man who raised havoc in Jerusalem among those who call on this name? And hasn't he come here to take them as prisoners to the chief priests?" What an incredible story.
Co za niesamowita historia!
The very man sent from Jerusalem to destroy the name of Jesus in this city now is proclaiming that name.
Ten, który przybył tu z Jerozolimy, aby wymazać imię Jezusa pod niebem, sam zwiastuje to imię.
The people in Damascus must have been baffled.
Mieszkańcy Damaszku musieli być wprawieni w osłupienie.
The Jews had sent a request from this city.
Żydzi z tego miasta wysłali do Jerozolimy prośbę, aby przysłano im pomoc, aby ktoś rozprawił się z tą znienawidzoną sektą.
Send us help. Send the exterminator to come and take care of this dreaded sect, the Way. And so Jerusalem sends its brightest mind.
No i Jerozolima posyła do nich swój najświetlejszy umysł, Saula.
It sends its finest mind. Saul is dispatched from Jerusalem to come to Damascus.
Wyrusza z Jerozolimy, aby dotrzeć do Damaszku.
But when he arrives in the city, he goes into the synagogue, and instead of condemning the name of Jesus, he uplifts it.
Będąc już w mieście, udaje się do synagogi i zamiast potępić imię Jezusa, wywyższa je.
He tells how Jesus had touched his eyes, how Jesus had forgiven his sins.
Opowiada, jak Jezus dotknął się jego oczu, jak Jezus przebaczył mu jego grzechy.
The Jews in Damascus are totally baffled.
Żydzi w Damaszku nie wiedzą, co ze sobą począć.
They cannot believe what has happened.
Nie wierzą własnym oczom i uszom.
Their champion has become their foe.
Ich mistrz stał się ich wrogiem.
Now Saul uses all of the rabbinical training that he received under Gamaliel to focus his arguments in support of Jesus being the Messiah.
Teraz Saul wykorzystuje całe swoje rabiniczne wykształcenie otrzymane w szkole Gamaliela, aby argumentować na rzecz Jezusa jako Mesjasza.
No one in Damascus can refute his arguments.
Nikt w Damaszku nie może obalić jego argumentów.
No one can stand against what he is saying.
Nikt nie może się sprzeciwić temu, co on mówi.
Yes, he was a Pharisee. All of his life, he had placed his hope in the resurrection of the dead.
Tak, Saul był faryzeuszem. Przez całe życie pokładał nadzieję w zmartwychwstaniu.
Now he understood how that resurrection would take place.
Teraz zrozumiał, jak to zmartwychwstanie ma się dokonać, gdyż Jezus, ten, który objawił mu się na drodze do Damaszku, zmarł, został pochowany w grobie, a mimo to powrócił do życia.
For Jesus, the one who appeared to him out there on the ridge overlooking the city of Damascus, Jesus had died, submitted to the grave, gone down into Hades, and yet he had come back to life.
Zerwał okowy śmierci, pokonał moc śmierci, zniszczył naszego ostatecznego wroga, jakim jest śmierć.
He had destroyed the very bands of death. He had destroyed the very power of death. He had defeated that ultimate enemy, death, and had come back to life.
Wrócił do życia i teraz oferuje to nowe życie Saulowi.
And now he offered that new life to Saul. Yet Saul grew more and more powerful and baffled the Jews in Damascus by proving that Jesus was the Christ.
Saul coraz bardziej umacniał się i wprawiał w zakłopotanie Żydów, którzy mieszkali w Damaszku, dowodząc, że ten jest Chrystusem.
Yes, the exterminator turned preacher focused his teachings and his arguments about Jesus being the Christ.
Tak, egzekutor został kaznodzieją, który nauczał, że Jezus jest Chrystusem.
The word Christ is the Greek word anointed one, which means Messiah in the Hebrew.
Wyraz Chrystus w języku greckim oznacza namaszczonego, co z kolei w języku hebrajskim oddajemy wyrazem Mesjasz.
He came proving to the Jews that Jesus was the Messiah.
Saul udowadniał Żydom, że Jezus jest Mesjaszem.
This is the long-awaited one.
To ten, na którego tak długo oczekiwaliśmy, którego tak długo wyglądaliśmy, to ten, którego opisywały i o którym prorokowały nasze Pisma Święte.
This is the one that we've long looked forward to. This is the one that our scriptures have portrayed and prophesied about. This Jesus has now come.
Ten Jezus przyszedł do nas. On jest Mesjaszem, On jest namaszczonym, On jest Chrystusem.
He is the Messiah. He is the anointed one. He is the Christ. Yes, Damascus was ablaze with what had happened.
Tak, w Damaszku wrzało od tych wydarzeń.
The Jews were baffled.
Żydzi byli oszołomieni, kipieli ze złości, szatan był wściekły.
They were angry. The devil was angry. Let's notice what happens next.
Zobaczmy, co się działo dalej.
Po upływie dłuższego czasu uknuli Żydzi spisek na jego życie.
After many days had gone by, the Jews conspired to kill him, but Saul learned of their plan.
Ale Saul został powiadomiony o ich spisku, a strzegli bram we dnie i w nocy, aby go zabić.
Day and night they kept close watch on the city gates in order to kill him, but his followers took him by night and lowered him in a basket through an opening in the wall.
Lecz uczniowie zabrali go w nocy, przerzucili przez mur i spuścili go w koszu.
The Jews could not refute his arguments, so they attempted to silence him.
Żydzi nie mogli obalić jego argumentów, więc starali się go uciszyć.
They attempted to take his life.
Chcieli pozbawić go życia.
This would be the first of many attempts upon his life.
To będzie pierwsza i nie ostatnia próba zamachu na jego życie.
But there is a period of time.
Jednak nie wydarzyła się tak od razu.
It doesn't happen immediately.
Minęło sporo czasu. Jeśli przeczytamy uważnie dziewiętnasty i dwudziesty trzeci wiersz, to zauważymy, że jest w nich mowa o dwóch różnych okresach.
If we read carefully in verse nineteen and in verse twenty-three, we see that there are two separate periods.
W wierszu dziewiętnastym czytamy:
Acts chapter nine, verse nineteen, it says, Saul spent several days with the disciples in Damascus.
Saul przebywał zaledwie kilka dni z uczniami, którzy byli w Damaszku.
Verse twenty-three says, after many days had gone by, the Jews conspired to kill him.
Zaś w wierszu dwudziestym trzecim czytamy: Po upływie dłuższego czasu uknuli Żydzi spisek na jego życie.
There's actually two different periods here, and they're separated by a longer period of time.
Mowa jest tutaj o dwóch okresach, dość znacznie oddalonych od siebie w czasie. Skąd to wiemy? Z wypowiedzi apostoła Pawła zawartej w liście do Galacjan.
How do I know that? Well, I know that because he tells us in Galatians chapter one, I was advancing in Judaism beyond many Jews of my own age and was extremely zealous for the traditions of my fathers.
Prześcigałem w żarliwości dla żydostwa wielu rówieśników mojego pokolenia, będąc nader gorliwym zwolennikiem moich ojczystych ustaw. Ale gdy się upodobało Bogu, który mnie sobie obrał, zanim się urodziłem i powołał przez łaskę swoją, żeby objawić mi Syna swego, abym go zwiastował między poganami, ani przez chwilę nie radziłem się ciała i krwi, ani też nie udałem się do Jerozolimy, do tych, którzy przede mną byli apostołami, ale poszedłem do Arabii, po czym znowu wróciłem do Damaszku.
But when God, who set me apart from birth and called me by his grace, was pleased to reveal his Son to me so that I might preach him among the Gentiles, I did not consult any man. Nor did I go up to Jerusalem to see those who were apostles before me, but I went immediately into Arabia and later returned to Damascus. Then after three years, I went up to Jerusalem to get acquainted with Peter and stayed with him fifteen days.
Potem po trzech latach poszedłem do Jerozolimy, żeby się zapoznać z Kefasem i przebywałem u niego dni piętnaście.
But we might wonder, why did Saul go out into the desert of Arabia?
Możemy się zastanawiać, dlaczego Saul udał się na pustynię arabską. Cóż, opuścił Damaszek przynajmniej z dwóch powodów.
Well, he left Damascus for two reasons at least.
Po pierwsze, było tutaj bardzo gorąco i nie chodziło o temperaturę powietrza, ale o gniew Żydów.
One was it was hot here. Not the mercury in the thermometer, but the anger of the Jews. The one that they had brought to wipe out the sect called the Way is now its strongest proponent in the city.
Ten, którego sprowadzili, aby zetrzeć w proch sektę zwaną Drogą Pańską, okazał się jej najżarliwszym rzecznikiem w mieście. Byli wściekli, więc usunął się na pewien czas, aby emocje opadły.
They were angry, and so he left to let things cool down. The second, and perhaps even more important reason, was that he needed time.
Po drugie, i chyba co ważniejsze, potrzebował czasu.
Time away from the hustle and bustle of Damascus or any city to be able to meditate and contemplate and study the Scriptures.
Czasu, aby oderwać się od zgiełku i zamętu miejskiego życia, aby rozmyślać i studiować Pisma Święte.
Yes, he'd been trained by the great Rabbi Gamaliel.
Tak, był szkolony przez wielkiego rabina Gamaliela, miał bystry rabiniczny umysł, potrzebował czasu, by skupić się na pismach w nowym świetle, świadczących o Jezusie jako Mesjaszu, tym długo oczekiwanym, którego przyjście zapowiadało hebrajskie Pismo Święte.
He had a sharp rabbinical mind. He needed time to focus upon the Scriptures in the new light of Jesus being the Messiah, the long-awaited one that had been prophesied in Hebrew Scripture. And so he went out into the desert of Arabia to spend time in meditation, in prayer, and in study.
Udał się więc na pustynię arabską, aby poświęcić się rozmyślaniom, modlitwie i studium. Gdzie się udał?
Where did he go? Well, there are two logical places that he might have gone.
Logicznie rzecz biorąc, mógł odwiedzić dwa miejsca.
Jedno z nich to Petra, miasto o licznych budowlach wykutych w czerwonych skałach, położone przy drodze królewskiej w południowej części obecnej Jordanii.
One was down to Petra, that rose-red city half as old as time. It was along the King's Highway in the southern part of Jordan. The beautiful cliffs of Petra would have provided a wonderful sanctuary for Saul to go and spend time in contemplation and in study of Scripture.
Malownicze pionowe urwiska Petry mogły stanowić dla Saula wspaniałe sanktuarium, w którym mógł oddać się rozmyślaniom i studium pism.
Or perhaps he went out to Palmyra, about a hundred fifty miles east of Damascus.
Być może udał się do Palmiry, miasta położonego około dwieście piętnaście kilometrów na północny wschód od Damaszku.
This fabulous oasis out in the desert was a major caravan stop on the road going from Damascus to Persia and on into the Orient.
Ta bajeczna oaza była bardzo popularnym miejscem postoju karawan zmierzających z Damaszku do Persji i aż do krajów Orientu.
At this time, it was the second richest city in the Roman world.
W tamtych czasach było to drugie co do zamożności miasto w świecie rzymskim.
We don't know where Saul went in Arabia.
Nie wiemy, gdzie Saul zatrzymał się w Arabii.
It could have been to Palmyra, it could have been to Petra.
To mogła być Palmira albo Petra.
But we do know that he returned to the city of Damascus, and here he began to preach Jesus as the Christ or as the Messiah.
Wiemy jednak, że powrócił do Damaszku i zwiastował Jezusa jako Chrystusa, jako Mesjasza.
The synagogue was going crazy.
Przełożeni synagogi odchodzili od zmysłów, nie wiedzieli, jak uciszyć tego kaznodzieję.
They didn't know how to silence this preacher.
Po upływie dłuższego czasu uknuli Żydzi spisek na jego życie, ale Saul został powiadomiony o ich spisku, a strzegli bram we dnie i w nocy, aby go zabić.
After many days had gone by, the Jews conspired to kill him, but Saul learned of their plan. Day and night they kept close watch on the city gates in order to kill him.
Lecz uczniowie zabrali go w nocy, przerzucili przez mur i spuścili go w koszu.
But his followers took him by night and lowered him in a basket through an opening in the wall. Yes, they wanted to try and take his life.
Tak, starali się odebrać mu życie.
They put out an all-points bulletin to close all the gates, to watch carefully as he would go through one of the seven gates around the, the city of Damascus.
Był poszukiwany listem gończym, pilnie strzeżono wszystkich bram, a mógł Saul opuścić Damaszek jedną z siedmiu bram.
The guards stationed at the gate were on the lookout.
Strażnicy strzegący bram miasta mieli się na baczności, ale Bóg i tak zapewnił Saulowi drogę ucieczki.
But in spite of this, God provided for the emergency. The Bible says that Saul was lowered in a basket through a window that was in the city wall.
Czytamy, że nasz bohater został spuszczony w koszu z okna mieszczącego się w murach miasta. Nam wydaje się to dziwne, ale jeśli znamy praktyki kamieniarskie tamtych czasów, to to wszystko ma sens.
This seems strange to our modern ears, but if you're familiar with the masonry practices of the ancient world, it makes perfect sense. You see, walls were a defensive protection measure.
Mury miejskie zapewniały mieszkańcom ochronę. W czasie pokoju ludzie najczęściej mieszkali poza murami miasta, ale chronili się za nimi w czasie wojny lub w przypadku innych konfliktów.
People tended to live outside the walls during times of peace, but they would come inside the city during times of war or during times of conflict. Walls had to be very thick to prevent battering rams from knocking them down and piercing through.
Mury musiały być bardzo grube, aby uniemożliwić taranom przebicie się do środka.
However, this was a great waste of space.
Była to jednak ogromna strata przestrzeni, dlatego często były puste w środku, a wolną przestrzeń wykorzystywano na mieszkania.
So walls tended to be left hollow in the middle. Rooms could be built in them, and this would provide living space. During a time of crisis, rubble would be filled in the rooms and the wall would become solid.
W sytuacjach kryzysowych pomieszczenia wypełniano gruzem i dzięki temu mur stanowił zwartą bryłę.
But during times of peace and security, people could actually live inside of them.
Jednak w okresie spokoju można było w nich mieszkać.
Do you recall the story of Rahab the harlot?
Czy pamiętacie historię nierządnicy Rahab?
Yes, Rahab there in Jericho.
Tak, Rahab z Jerycha, która mieszkała w murach miasta.
She lived inside the walls of the city, and she let the two spies that Joshua had sent in to spy out the land of Jericho out through a window in the Wall of the city.
To ona wypuściła przez okno dwóch szpiegów posłanych przez Jozuego, aby przeszpiegowali ziemię.
David also escaped from the city through the window of his wife's house that was built in the wall of the city.
Dawid także uciekł z miasta przez okno z domu swojej żony, która mieszkała w murach obronnych.
I'm standing here beside the old walls of Damascus.
Stoję teraz przy starych murach Damaszku. Za mną znajduje się miejsce, które tradycyjnie uznawane jest za mur, z którego Paweł został spuszczony w koszu.
Behind me is the traditional spot that is pointed to as the wall from which Paul was lowered. It's about forty meters down from the gate of the city, and here Paul was let down in a basket to the ground, escaped the notice of the guards, and left the city.
Znajdujemy się w odległości około czterdziestu metrów od jednej z bram miasta. Uważa się, że to tutaj zszedł na ziemię i uniknął wzroku strażników, opuszczając miasto.
Now you might wonder, Tony, is this the real window?
Możecie zapytać, Tony, czy to rzeczywiście to okno? Mnie się wydaje, że to jest okno z aluminiową ramą.
It looks like an aluminum frame window to me.
Tak też jest, niedawno zostało wymienione.
Well, indeed it is. It's recently been replaced. The masonry here is actually Ottoman masonry.
Tak naprawdę kamienie w tym miejscu pochodzą z okresu Imperium Osmańskiego.
We can see the small stones. It's very different than these large stones.
Te małe kamienie różnią się znacznie od tych dużych, które pochodzą z okresu rzymskiego.
The large stones are from the Roman period. This would have been the city wall in Paul's day.
Być może właśnie tak wyglądały te mury w czasach Pawła.
The Ottomans came along in the sixteenth century and built the modern wall around the city on the foundation of the old walls.
Turcy osmańscy przybyli tutaj w szesnastym wieku i zbudowali współczesne mury miejskie na fundamencie poprzednich.
So, of course, this would not be the original window that Paul came down from, but it would be in this vicinity.
Zatem oczywiście nie jest to oryginalne okno, z którego spuszczono Pawła, ale było gdzieś w tych okolicach.
It's amazing that Saul is delivered by the very people he came to Damascus to destroy.
To zdumiewające, że Saul zostaje uratowany przez tych samych ludzi, których chciał zniszczyć.
Yes, they delivered him by lowering him from a window in this wall in a leather basket.
Tak, został uratowany w koszu, który spuszczono z okna w tym murze. Będąc już poza granicami miasta, Saul skierował swoje kroki w stronę Jerozolimy.
Once outside the walls of the city, Saul made his way for Jerusalem, but he was not prepared for the reception he would receive in the holy city.
Nie był jednak przygotowany na przyjęcie, z jakim się spotkał w tym świętym mieście.
When he came to Jerusalem, he tried to join the disciples, but they were all afraid of him, not believing that he really was a disciple.
A gdy przybył do Jerozolimy, starał się przyłączyć do uczniów, ale wszyscy się go bali, nie wierząc, że jest uczniem. Lecz Barnaba zabrał go, zaprowadził do apostołów i opowiedział im, jak w drodze ujrzał Pana i że do niego mówił, i jak w Damaszku nauczał śmiało w imieniu Jezusa i przestawał z nimi, poruszając się swobodnie w Jerozolimie i występując śmiało w imieniu Pana.
But Barnabas took him and brought him to the apostles. He told them how Saul on his journey had seen the Lord, and that the Lord had spoken to him, and how in Damascus he had preached fearlessly in the name of Jesus. So Saul stayed with them and moved about freely in Jerusalem, speaking boldly in the name of the Lord. After three years, the believers in Jerusalem were still skeptical of Saul's conversion story.
Mimo upływu trzech lat wierzący w Jerozolimie wciąż odnosili się sceptycznie do historii jego nawrócenia.
When he arrived in the city, they did not welcome him with open arms.
Po jego przybyciu nie przyjęli go z otwartymi ramionami, wyrażali raczej powątpiewanie i sceptycyzm.
Instead, they expressed doubt and skepticism about his story. They shunned him until one man named Barnabas stepped forward, listened to his story, and then went before the believers and vouched for Saul.
Stronili od niego aż do czasu, gdy człowiek o imieniu Barnaba zrobił pierwszy krok, wysłuchał jego historii oraz przed wierzącymi zaręczył za Saula. O tak, to była niesamowita historia.
Yes, it was a tremendous story. The man who had left Jerusalem to go to Damascus to stamp out the name of Jesus had been baptized in the name of Jesus and now returns to the city of Jesus, Jerusalem, proclaiming that Jesus Christ Is Lord.
Człowiek, który udaje się z Jerozolimy do Damaszku, aby wyplenić stamtąd imię Jezusa, zostaje ochrzczony w tym imieniu i teraz wraca do Jerozolimy, aby głosić, że Jezus Chrystus jest Panem.
The church is thrilled by this tremendous turn of events.
Członkowie Kościoła są przejęci tym nieoczekiwanym obrotem spraw.
Saul is sharing that Jesus Christ is Lord in the synagogues, but his stay will be cut short.
Saul głosi w synagogach, że Jezus Chrystus jest Panem, ale jego pobyt zostanie przerwany. Według tekstu z pierwszego rozdziału listu do Galacjan, wiersz od osiemnastego do dziewiętnastego, pozostał tam tylko piętnaście dni, podczas których spotkał się z Jakubem, Piotrem i Janem.
According to Galatians chapter one, verses eighteen and nineteen, he stays only fifteen days, during which time he meets with James and Peter and John. Acts chapter nine, verse twenty-nine, he talked and debated with the Grecian Jews, but they tried to kill him.
W Dziejach Apostolskich czytamy: rozmawiał też i rozprawiał z helenistami, lecz ci usiłowali go zgładzić.
When the brothers learned of this, they took him down to Caesarea and sent him off to Tarsus.
A gdy bracia dowiedzieli się o tym, odprowadzili go do Cezarei i wyprawili do Tarsu. Paweł spotkał się z niezrozumieniem.
Paul was misunderstood. When you think of how he escaped from Damascus by the skin of his teeth, they were trying to kill him.
Pomyśl o tym, jak uszedł z Damaszku o włos, uniknąwszy śmierci. Kierując się w stronę Jerozolimy, zapewne oczekiwał wyrazów radości z powodu tego, że były prześladowca stał się wyznawcą Chrystusa.
And as he journeyed to Jerusalem, he must have expected a wonderful celebration that the former persecutor is now a believer. But he gets there, and they don't trust him.
Gdy zjawia się tam, nie ufają mu. Przybywszy do miasta, spotyka się z odrzuceniem.
He arrives in the city and they shun him.
Być może to samo spotyka też ciebie i to ze strony wyznawców, którzy powinni być mądrzejsi.
Perhaps that happens to you in life, even by believers who should know better.
Takie było doświadczenie Saula, więc i my nie powinniśmy się zniechęcać.
It happened to Saul, so we shouldn't be discouraged. But I love the fact that there's a man named Barnabas who steps forward and trusts Saul, who believes in him.
Cieszę się, że znalazł się taki człowiek jak Barnaba, który zrobił pierwszy krok i zaufał Saulowi. Tak naprawdę,
You know, Barnabas was not really his name at all.
tak naprawdę nie miał na imię Barnaba, lecz Józef.
His real name was Joseph, Joseph from the island of Cyprus.
Józef rodem z Cypru.
You see, according to Acts chapter four, he had sold a field and he brought the money and laid it at the apostles' feet.
W czwartym rozdziale Dziejów Apostolskich czytamy, że sprzedał pole, przyniósł pieniądze i złożył je u stóp apostołów.
They were so thrilled by this, they were so encouraged that they gave him a nickname.
Ci byli tym tak przejęci i doznali takiej zachęty, że nadali mu przezwisko.
No longer would he be called Joseph, now he would be called Barnabas, a son of encouragement.
Już nie nazywali go Józef, ale Barnaba, czyli syn pocieszenia.
Oh, my friend, I want to be a son of encouragement, don't you?
Przyjacielu, chcę być synem pocieszenia, a ty?
I want to be a son of encouragement.
Chcę być również otoczony synami i córkami pocieszenia.
I want to have daughters of encouragement around me. I think of the tremendous difference that Barnabas made in the life of Saul.
Myślę sobie o niezwykłym wpływie, jaki Barnaba wywarł na życie Saula i o potężnym wpływie, jaki ty i ja możemy wywrzeć na życie innych ludzi, gdy dzięki Bożej łasce nasze życie zostaje zmienione, jak życie Barnaby, gdy ufamy innym i jesteśmy źródłem zachęty i pocieszenia dla drugiego człowieka.
And I think of the tremendous difference that you and I can make in the lives of others. When by God's grace our lives are touched like Barnabas' life was touched, and we can believe in others and encourage others too.
Przyłącz się do mnie w tej modlitwie.
Now join me as we pray together. Eternal God, I thank you for the tremendous way that you worked to touch the life of a persecutor like Saul.
Odwieczny Boże, dziękuję Ci za niezwykły sposób, w jaki dotknąłeś życia takiego prześladowcy jak Saul.
We thank you for the story of how the scales fell away from his eyes and he could see Jesus, how a rabbi indeed discovered the gospel in the city of Damascus.
Dziękujemy Ci za historię pokazującą, jak łuski spadły z jego oczu i jak zobaczył Jezusa, jak rabin w Damaszku odkrył Ewangelię.
Lord, I pray that each of us might be able to see you, and as we see you, that we might become like Barnabas, to be an encourager, to make a difference in the lives of others.
Panie, proszę Cię, aby każdy z nas był w stanie Cię ujrzeć i abyśmy patrząc na Ciebie stawali się podobni do Barnaby, który pozytywnie oddziaływał na życie innych ludzi. Tak, Panie Jezu, o to prosimy w Twoim drogocennym imieniu.
Yes, Lord Jesus, this is our prayer in your precious name.
Amen.
Amen. The church at Jerusalem sends Barnabas up to Antioch, where the church is exploding in that great city.
Kościół w Jerozolimie wysyła Barnabę do Antiochii, gdzie nastąpiła ekspansja chrześcijaństwa. Barnaba prosi Saula, aby przybył do niego z Tarsu i pomógł mu w nauczaniu w tym wielkim mieście.
Barnabas asks Saul to come down from Tarsus and to join him and to help him teach there.
Czynią to wspólnie przez ponad rok, aż do czasu, gdy Duch Święty zstępuje na tamtejszą społeczność i poleca, aby oddzielono tych dwóch ludzi i wysłano ich do dalekich krajów, by zanieśli światło poganom.
They teach for over a year when the Holy Spirit comes upon the community and says, set these two men apart for me and send them out to distant lands, bringing light to the Gentiles.
Na tym właśnie skupimy się w kolejnym odcinku naszej wędrówki.
And that will be the focus of our next teaching.
Opracowanie wersji polskiej Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei dla telewizji Hope Channel Polska. Tekst Piotr Lazar. Dźwięk Mateusz Pawłowicz. Montaż Daniel Morozowski. Kierownictwo produkcji Jan Kot. Czytał Dariusz Górski. W programie wykorzystano fragmenty Pisma Świętego w przekładzie Biblii Warszawskiej.